Hej, nie jestem w ogóle pewna, czy chcę to robić. O. W dzisiejszym filmie oprócz mojego oceniania i reagowania i komentowania też opowiem o skutkach zaniedbywania błędów emisyjnych. Emisja głosu to jest technika śpiewu generalnie, czyli w jaki sposób emitujesz swój głos. Jeżeli pojawia się jakiś błąd emisyjny, to znaczy, że coś technicznie nie gra i że jest gdzieś problem, który trzeba naprawić. Jeżeli ten problem zaniedbujesz, to potem są konsekwencje. Jednakowoż postaram się, aby ten film nadal był dla Was atrakcyjny i rozrywkowy.
Gosia Sacała.
Z tej strony witam Cię, buziaczki ślę, cześć! Cimorelli to jest zespół złożony z sześciu sióstr, one tak się przedstawiają, Six Sisters, Ages from i teraz mówią, w jakim wieku są i po kolei lecą Christina, Catherine, Lisa, Amy, Lauren, Danny. Taka kolejność. Każda z sióstr ma inną specyfikę swojego głosu, śpiewa trochę inaczej, mimo że wszystkie są z tej samej matki, z tego samego ojca i każda z nich ma, uwaga, inne problemy emisyjne. Chciałam jakieś kryteria Wam dać. Co będę oceniać? Czy będę oceniać czystość głosu, siłę głosu? No ale nie mogę niestety. Natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to to, że chcę ocenić ich poprawność, bo to jest coś, co jest w miarę obiektywne, coś, co mogę oceniać. Zaczniemy od góry. Christina. Christina nie ma do końca problemów takich technicznych, emisyjnych, że coś jest źle, tylko ma problem taki techniczno-estetyczny. Ma takie coś, że jej głos ucieka delikatnie do tyłu, jak idzie do góry. Wycofuje się, nie ma takiego brzmienia osadzonego z przodu na żuchwie. Mamy takie wrażenie czasami, że ten głos się robi trochę kościelny. Troszkę. Posłuchamy fragmentów.
Jumped in the cab, here I am for the first time. Look to my right and I see the Hollywood sign. This is all so crazy. Everybody seems so famous. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold.
Super!
You pay me back in kind. Reap just what you sow. You're gonna win.
Tak! I poszła w głowę, a nie na falset.
Your hurt, boo-hoo.
Oh, did you expect me to care?
Słyszymy ten głos? Teraz jest naprawdę tutaj. Żuchwa leci, wchodzi na górę, posłuchajcie, co się stanie.
You don't deserve
Tak? Deserve! Mamy coś takiego. Deserve! Deserve! Słychać? To jest po prostu taka pierdoła trochę. Ale mówię o niej, bo jest.
my tears. I guess that's why they ain't there. And I think that there was a time that I almost loved you.
Super doły.
You showed yourself, and baby, yes, I saw the real you. So glad you blew it. So glad I dodged the bullet. I'm so over you, baby, good looking now.
To było fajne, bo była spółgłoska N. Spółgłoska N przywołuje dźwięk do nosa do przodu i wtedy łatwiej zabrzmieć z przodu.
So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet.
Super.
You won't ever be alone.
Tak, Krystyna lubi tak zrobić ee, ee, z e, vocal fryem. I to też jest fajne.
Hello from the outside.
Tak!
At least I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter, it clearly doesn't tear you apart anymore.
To było na pograniczu. To było na pograniczu zaciśnięcia, ale jednak jej się udało przebić z tym dźwiękiem. Z kolei te wysokie góry don't były zrobione poprawnie, trochę bardziej z tyłu niż na przykład by zrobiła, nie wiem, Lisa czy Lauren. Do nich dojdziemy, albo na przykład Amy. Także to jest właśnie Christina, druga osoba. Catherine ma przepowietrzony głos i preferuje rejestr głowowy nad rejestrem piersiowym, dlatego że ma wrażenie, że rejestr piersiowy u niej nie brzmi z powodu niedomykanych tych fałdek, że to nie jest jednak poprawne. Dlaczego? Oto jest trudne pytanie, dlatego że nie byłam do końca pewna, dopóki nie usłyszałam pierwszego wideo, w którym ona mówi. Posłuchajcie, jak ona mówi.
Hey, we're Cimorelli. We're five sisters, and we're gonna sing Party in the U S A.
To ten fragmencik, który jest bardzo dynamiczny, głos wcale nie jest jakiś stłumiony. Jak zaczyna śpiewać, na jej głos tak jakby nakłada się tłumik i to nie byłoby takie złe, gdyby nie dziesięć jedenaście lat później oglądamy najnowsze wideo i słyszymy, jak Katherine coraz częściej wybiera falset, dlatego że chce brzmieć bardziej popowo. I zamiast robić to poprawnie, zamiast poprawnie wyprowadzić dźwięk do przodu, zaczyna zamieniać rejestr głowowy na falset. Szuka też rezonansu w nosie, co zaraz usłyszymy, ale nie robi tego w oparciu o rejestr piersiowy, więc nie będzie brzmieć intensywnie, tylko będzie brzmieć nosowo. I robi się problem w sytuacji, która byłaby do rozwiązania bardzo łatwo dziesięć lat temu. Natomiast teraz przez te nawyki, które uskuteczniała przez te dziesięć jedenaście lat, jest coś, co jest już dużą przeszkodą i nie będzie tak łatwo do naprawienia.
Hey, we're Cimorelli. We're five sisters, and we're gonna sing Party in the U S A. I put my hands up and play my song, and the butterflies fly away. Nodding my head like yeah, moving my hips like yeah. So I put my hands up and play my song, and I know I'm gonna be okay. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all.
Szuka dźwięku tutaj.
The scars of your love, they leave me breathless.
Dobrze.
I can't help feeling
Prawie dobrze, ale strasznie dużo starania w tym jest, żeby brzmieć z przodu.
I wanted you bad. I'm so through with that. 'Cause honestly, you turned out to be the best thing I ever.
Rejestr głowowy.
You turned out to be the best thing I
Słyszymy, jak się głos momentalnie ścisza, kiedy schodzi na dół. You turn out to be the... Tak, zanika ta intensywność, dlatego że rejestr głowowy należy bardziej na górze niż na dole. Zawsze powinien być miks, tak? Jakby to już czaimy, ale proporcja zawsze jest i zawsze jej szukamy. Równowagi. Na górze więcej głowowego, mniej piersiowego, na dole na odwrót. Tu się to nie dzieje. Miks się nie uaktywnia, tylko zostaje więcej rejestru głowowego i Katherine za kilka filmów nagle będzie szukać pomocy gdzie indziej.
Standing frozen in the life I've chosen. You won't find me.
Słyszymy?
The past is all behind me.
Nie chcę tutaj robić, jakby wiecie, nadinterpretacji, ale mam wrażenie, że ten głos nie jest naturalny do końca, że tam jest coś przekombinowane i Katherine szuka sposobu, ale nie wie jak.
You wake me up with some breakfast in bed, and I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye, and I'll thank my lucky stars For that night.
Tutaj brzmiała naprawdę bardzo pięknie i mi się to naprawdę podoba. To nie jest tak, że to jest brzydkie, że to jest złe, tylko że to prowadzi do szukania w złych miejscach. Trzecia w kolejności jest Lisa. I Lisa to jest absolutny fenomen. Uważam, że Lisa jest naturszczykiem i nie ma absolutnie żadnych problemów emisyjnych, więc nie będę nic mówić, tylko pokażę. <laughs>
See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. I know you want me back. It's time to face the facts that I'm the one that got away. You know they would take another place, another time, another world, another life. So glad I found the good in goodbye.
Oh man, ja mam już ciarki wszędzie.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, sometimes it hurts instead.
To jest strasznie niesprawiedliwe. To jest strasznie niesprawiedliwe, że niektórzy po prostu tak mają, a niektórzy nie.
I'm never going back. The past is in the past. Let it go.
No właśnie.
It's no secret that the both of us are running out of time. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever. And I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow.
Nie fair. Dalej mamy Amy. Amy jest osobą, która jedyna w tej szóstce ma potencjalne problemy, nie problemy, tendencje, żeby delikatnie czasem zaciskać. I skąd to wiemy? Dlatego, że czasami jest bardzo, bardzo, bardzo brzęcząco metalicznie w jej głosie. Potrafi otworzyć.
Potrafi zrobić dobrze, jak się rozluźni, ale są momenty, że jest zbyt ostro. Ja mówię tak metalicznie, mam na myśli, że to jest taki dźwięk pochodzący z nadzwarcia. Wtedy, kiedy fałdki zbyt ciasno powstrzymują powietrze, powietrze nie płynie tak swobodnie, jak powinno płynąć, jest zbyt dużo ścisku na krtani, pojawia się taka charakterystyczna metaliczność w głosie. I to jest to, co się dzieje u Amy czasami. Jak była malutka, w ogóle tego nie było. Im później, im więcej śpiewania, czyli znowu tendencja, która nie była przypilnowana, tym częściej to się dzieje.
Hopped off the plane at L A X with the dream of a cardigan. Welcome to the land of I N X S. Whoa! I'm not gonna fit in. Could have had it all.
Trochę trzymamy.
Rolling in the deep, rolling in you had my heart inside of your hand, and you played it to the beat. Goodbye. I used to want you so bad. I'm so through with that. 'Cause honestly, you turn out to be the best thing I never had. Turn out to be the best thing I never had.
A wcześniej...
What goes around comes back around.
Super, nie?
Found a girl and you're married now.
Tak!
I heard that your dreams came true. Guess she gave you things
Tak.
I didn't give to you. It's the only thing that I know.
To było super. That I know.
I swear it will get easier. Remember that with every piece, yeah.
Uuu.
And it's the only thing we take with us when we die.
Tak, tak, ona potrafi. I tutaj jest jeden moment, taki jeden film, na którym była za mocno, za dużo, za wszystko za. I nic słychać.
Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never seem to be home.
Tak, i Amy jest jedną w sumie dziewczyną tutaj, która tak naprawdę preferuje rejestr piersiowy właśnie i śpiewa bardzo często w piersi i nie lubi przechodzić na miks. Nie lubi wchodzić w głowę i to słychać właśnie tym, że jest dużo metaliczności, dużo parcia na dźwięk i często jest ciut pod dźwiękiem.
And I knew I needed you, but I never showed.
And I wanna stay with you until we're gray and old.
Tak, Amy potrafi, ale nie lubi. Lubi wywalić dźwięk i to skutkuje właśnie czasami zbytnim naciskiem. Dalej! Laurel. Taka osobistość ciekawa, bo Laurel ma dużo gór, lubi góry i bardzo lubi falset. Uwielbia falset na górach. Kiedyś nie używała go tak dużo, kiedyś śpiewała miksem. Jakoś tak sobie upodobała bardzo i to coraz bardziej słychać, im starsza jest, że bardzo lubi falset i łącze, falset i łącze, fałdki w sensie. I słychać właśnie taką fajną różnicę pomiędzy górą lekką, lekką i nagle powrotem na złączone fałdki. Fajny bajer, ale to non-stop jest zawsze.
Back to my hometown tonight. Tonight. Something tells me every time. Every time. The D J plays my song and I feel alright.
To był pełny miks, bardzo dobry dźwięk.
You think I'm pretty without any makeup on. You think I'm funny when I tell the punchline wrong. I know you get me, so I let my walls come down, down.
To jeszcze było bez kontroli. To była jedna z takich pierwszych jej prób, żeby właśnie to robić. Góra falset, dół łączone fałdki. I tutaj jeszcze nie było kontroli, było czasem nieczysto, ale czekajcie chwilę.
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where are the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two?
Tak, i to już jest taka charakterystyczna rzecz, którą ona robi zawsze, od tej pory.
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door.
Tak!
I don't care what they're going to say.
Tak!
Let the storm rage on. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest.
Tak! Super!
Then you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest.
Tak, już taki signature look, tak jakby. Signature sound. I została nam Dani. To jest największy problem, dlatego że mam wrażenie, że ona od samego początku Miała coś nie tak. Nie stwierdzę tak na odległość za bardzo, czy to jest coś fizjologicznego na fałdkach, jakaś dysfunkcja, czy to jest po prostu zły nawyk, który jest od dziecka. To, co się u Dani stało, to to, że fałdki już w ogóle, w ogóle nie chcą łączyć. I jest cały czas dźwięk z powietrzem, cały czas jest dziura, tak jakby. Nie ma tego łączenia kompletnego, tylko jest łączenie z dziurą, fałdki przepuszczają powietrze i zawsze jest szelest w dźwięku, zawsze jest szorstko.
Baby, I have no story to be told.
Tu jest jeszcze okej, w miarę.
I've heard of one of you and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Making a home down there, 'cause my share won't be shared.
I teraz jest tak, że te pierwsze frazy thinking, making, czy coś tam było, były ostrzejsze, były z wyrzutem, fałdka jeszcze się poddawała, ale im dłużej ona śpiewa w ten sposób, im dłużej nie zwraca uwagi na ten dość poważny problem techniczny, że po prostu tutaj krtań nie działa poprawnie, to tym gorzej jest.
There was a time I thought that you did everything right.
Wow! Puszcza.
No lies, no wrong. Boy, I must have been out of my mind to think that there was a time that I almost loved you.
Stara się głośno robić, ale to nie jest dźwięcznie. Dani strasznie stara się zrobić głośno, ale jak jest taki problem, że powietrze jest między fałdkami i nie ma tego zwarcia kompletnego, to nieważne ile byś pompował powietrza, to zawsze będzie dziura i jakby powietrzem nie naprawisz tego i zgłaśniając nie naprawisz braku dźwięczności.
Man, shut your mouth. You'll be out spending all your money while I'm sitting here wondering why it was you I gave my heart to.
Tararara!
Looking back on us, I'm so glad there won't be a part two. And all your lies are over, but don't mean nothing. Tell me our chances are below, whatever you call it. Switching numbers in my phone so you never can call. When you my name on my shirt, you can tell I'm gone.
W piosence Payphone Dani rapuje i jej głos nagle okazuje się, że potrafi być dźwięczny. Więc mam wrażenie, że to nie do końca jest kwestia fizjologiczna, albo podczas krótkich dźwięków, czyli podczas mowy, jej głos sobie radzi, jeżeli to jest fizjologiczne, a podczas długich dźwięków, czyli na śpiewaniu, sobie już nie radzi.
The snow blows white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried.
Tak, słyszymy to, jest szeleszcząco i niedźwięcznie, nie znaczy, że brzydko. Absolutnie.
Loving can hurt. Loving can hurt sometimes.
But it's the only thing that I know.
Ten mikrofon nawet zbiera świsty powietrza.
And when it gets hard, you know it can get hard sometimes. And it's the only thing that makes us feel alive.
Okej, na M zawsze jest prościej, dlatego że dźwięk się kompresuje w nosie, się zwęża, bo jest spółgłoska my. Ona ten dźwięk zbiera do kupy i nie jest aż tak świszcząco. <sighs> Wiecie co, słucham tego i za każdym razem, jak kiedykolwiek słuchałam, ja tę dziewczynę znam już długo, zawsze boli mnie serce, słuchając, jak ona się męczy po prostu. Jak strasznie jej ciało się męczy, żeby wydobyć z siebie dźwięki, które powinny być pod kontrolą, powinny płynąć swobodnie, przecież jej siostry potrafią, tak? A tutaj jest coś nie tak bardzo głęboko, na takim fundamentalnym poziomie. I po prostu nic, tylko ćwiczenia mechaniczne, powtarzanie raz za razem. Nic innego tego nie naprawi.
I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows.
To jest piękne, ona potrafi zrobić pięknie, tak? To nie znaczy, że nie ma talentu w ogóle, bo tutaj mamy osoby mniej utalentowane muzycznie, mniej muzykalne i też bardziej muzykalne, czy one wszystkie, tak? Wszystkie są muzykalne, ale mimo wszystko słychać u niektórych większą intuicję muzyczną i Deni ją ma. U niektórych słychać mniejszą intuicję muzyczną. Ta intuicja, ta predyspozycja w ogóle nie jest tożsama z problemami ciała, z tendencjami ciała. To w ogóle nijak nie jest tożsame. Można mieć fantastyczną intuicję i ogromne problemy wokalne. Można mieć mniejszą intuicję muzyczną i mniejsze problemy. My często to mylimy. Myślimy, że jak ktoś śpiewa pięknie, to ma super talent i żadnych problemów. <laughs> To nie zawsze jest jedno z drugim razem. Nie? Nie zawsze idzie w parze. A teraz już inaczej nagrana, bo prawdopodobnie wcześniej w studio, a to co widzimy to teledysk Someone You Loved, Lewis Capaldi i moje komentarze.
I was getting kinda used to being someone you love.
Super harmonia.
I'm going under, and this time I fear there's no one to save me.
Tak! Więcej oddechu jest teraz.
This all or nothing really got a way of driving me crazy.
Pięknie.
I need somebody to heal, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same.
Vocal fry jest. <laughs> Zawsze.
I guess I kinda like the way you numbed all the pain. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love.
Słyszymy nos? Dużo nosa.
I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to.
Standard. <laughs>
This all or nothing way of loving's got me living without you. Oh, I need somebody to know, somebody to heal, somebody to have, just to know how it feels.
Lisa rzadko śpiewa nisko.
It's easy to say, but it's never the same.
Tak.
I guess I kinda like the way you help me escape. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.
O!
I let my guard down, and you pulled the rug.
Spoko!
I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts.
Tak!
Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till I come back around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you loved.
Wow!
Yeah, I was getting kinda used to being someone you loved.
Tak!
I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Used to being someone you love. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you pulled the rug.
I was getting kinda used to being someone you love.
Okej, to mi się nie podobało w ogóle, Christina na końcu. Ale Demi mnie zaskoczyła. Ja, wow! Bo nie było słychać w ogóle tego, co mówiłam. Może produkcja komputerowa, w sensie pomoc z komputera. Na przykład wyciszenie syczących gór, equalizer, takie bajery. Natomiast Christina, nie podobała mi się praca jej fałdek w tej piosence. Jak robiła głośne dźwięki, to było super. Jak robiła ciszej, to fałdki puszczały. Chciały wejść na falset, to znaczy, że nie są do końca elastyczne i nie potrafią pracować tak na zawołanie piano forte, piano forte. Działają pod naporem powietrza, czyli jak jest dużo, to super, ale jak się zmniejsza, to przestają utrzymywać złączenie. To było teraz słychać u Christiny. No, ogólnie spoko. Kto znał Cimorelli? Rączka w górę. Od razu możesz dać tą łapkę w górę. A jak nie znałeś, a i tak lubiłeś ten film, to też możesz polubić. Po więcej informacji o tych wszystkich technicznych rzeczach. Fałdki, przepływ powietrza, zaciskanie gardła, nosowanie. Wszystkie takie rzeczy na mojej grupie. Oraz, uwaga, w poradniku P D F na mojej stronie. Pobierz, przeczytaj. Sprawdź, które ty błędy popełniasz, bo jest poradnik dziesięć błędów, które popełniasz podczas śpiewania i założę się na dziewięćdziesiąt procent, że popełniasz chociaż jeden z nich. Oprócz tego, uwaga, mam TikToka i Instagrama i fanpage'a na Facebooku. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!